siedemdziesiąt lat temu powstały Bataliony Chłopskie, druga co do wielkości zbrojna formacja konspiracyjna w Polsce podczas drugiej wojny światowej. Z tej okazji na warszawskich Powązkach w kwaterze B H odbyły się centralne uroczystości. Bataliony Chłopskie to sto sześćdziesiąt tysięcy chłopów i kobiet, którzy za swój cel postawili obronę ludności polskiej wsi przed terrorem okupacyjnym oraz eksploatacją gospodarczą.
Była to więc formacja zbrojna wysoce ideowa. Panowała w niej przyjaźń, życzliwość, koleżeństwo, szczerość, uczciwość, solidarność. Nie było donosów, nie było zdrad. Nikt nie splamił sobie rąk bratnią krwią. Było to wojsko nie z poboru, a z rozkazu sumienia. Okupant nigdy nie zdołał rozpracować naszych szeregów.
Kierownik Urzędu do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych podkreślił, że bez batalionów chłopskich nie byłoby fenomenu polskiego państwa podziemnego.
Bez których wiedza o tym, co wydarzyło się podczas drugiej wojny światowej na ziemiach polskich, byłaby niepełna. W odezwie z lutego roku czterdziestego Wincenty Witos pisał: Wolna ojczyzna i państwo niepodległe są największym i najcenniejszym skarbem dla każdego człowieka, dla którego wszystko należy poświęcić. Cele te dobitnie były wyrażone w słowach przysięgi, którą składali żołnierze batalionów chłopskich. Odwoływali się do tradycji ojców, do tradycji polskiego ruchu ludowego, który zawsze był połączony z tymi najlepszymi nurtami polskiego patriotyzmu. Z tymi nurtami, które dążyły do odrodzenia ojczyzny podczas zaborów.
Wicemarszałek Sejmu Ewa Kierzkowska podkreśliła, że na ludowcach spoczywa teraz zaszczytny obowiązek zachowania pamięci o batalionach chłopskich.
O waszej walce, działalności politycznej, ale i o dorobku kulturalnym. My, posłowie Polskiego Stronnictwa Ludowego, mamy do spłacenia ogromny dług wobec waszego pokolenia. I staramy się ten dług spłacać, przypominając na forum Sejmu o batalionach, upominając się o godne i należne im miejsce w narodowej pamięci. W tym działaniu nie zawsze spotykamy się ze zrozumieniem i wsparciem innych sił politycznych. Nie załamuje nas to. Czerpiąc z waszych doświadczeń wiemy, że nie wolno nam utracić wiary w sens podejmowanych działań. Tylko wtedy odniesiemy zwycięstwo.
Batalionom chłopskim osobiście zawdzięczam bardzo wiele, powiedział podczas uroczystości w Muzeum Historii Ruchu Ludowego Józef Szczepańczyk, sekretarz Naczelnego Komitetu Wykonawczego Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Dlatego, że na mojej drodze życiowej spotkałem wielu żołnierzy B H, Tych, o których mogę dzisiaj powiedzieć, że byli dla mnie wzorem i patriotycznego wychowania, ale także byli moimi nauczycielami politycznego działania. Na wielu z nich mogłem się wzorować, wielu z nim zawdzięczam bardzo dużo. Jest tutaj dzisiaj kolega Adam Cecot, prezes oddziału kieleckiego Ogólnopolskiego Związku Żołnierzy Batalionów Chłopskich, który był i jest moim mentorem, wielkim autorytetem. I nawet kiedy jechaliśmy tutaj dzisiaj do muzeum, trochę się pożaliłem na prezesa Cecota, mówiąc, że czasem bywał nauczycielem nazbyt srogim, ale szanowny kolego Adamie, na dobre mi to wyszło. Dlatego że jeszcze raz serdeczne, serdeczne dzięki.
Józef Szczepańczyk w imieniu władz stronnictwa podziękował kombatantom B H za to, co zrobili dla Polski.
Poświęciliście naszemu krajowi najpiękniejsze lata swojego życia. Idąc wówczas do oddziałów partyzanckich, nie liczyliście na medale, na zasługi, na pensje, nagrody, a ryzykowaliście tym, co jest najcenniejsze, własnym młodym życiem. I my, młode pokolenie ludowców, jesteśmy zobowiązani do tego, aby pamiętać o wysiłku zbrojnym Batalionów Chłopskich, o Ludowym Związku Kobiet i sanitariuszkach Zielonego Krzyża.
Do najważniejszych akcji batalionów chłopskich należą walki w obronie pacyfikowanej Zamojszczyzny w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego, zwłaszcza bitwy pod Wojdą i Zaborecznem oraz udział w wyzwoleniu tak zwanej Republiki Pińczowskiej.